Profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, Collegium Civitas, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry.
Tuż przed majówką rząd rozwiązał działającą przy nim Radę do Spraw Przeciwdziałania Dyskryminacji Rasowej, Ksenofobii i związanej z nimi nietolerancji, bo tak brzmi pełna nazwa Rady. I mm, tam zasiadali przedstawiciele najważniejszych ministerstw oraz policji i tłumaczenie było takie, że likwidacja Rady wynika z reformy kompetencyjnej rządu oraz że Rada nie funkcjonuje. No to jak to z tą Radą było, panie profesorze?
Hmm. No, raczej taka decyzja sprawia wrażenie, że po prostu taka tematyka no, nie jest priorytetem we współczesnej Polsce, a w każdym razie nie jest priorytetem dla klasy politycznej, podczas gdy mamy do czynienia no, z prawdziwym problemem, jakim jest taka fala ksenofobii, fala rasizmu, dyskryminacji, co w Polsce nie jest nowym zjawiskiem, ale, ale w ostatnich miesiącach na pewno mamy do czynienia z eskalacją tego, tego właśnie zjawiska, tego, tego problemu.
Po stronie rządowej, po stronie partii rządzącej pojawiają się komentarze, że to jest sprawa, to istnieje, tylko że to jest to sprawa marginalna.
Hmm. No, można, można, yy, można spierać się z takim poglądem, yy, dlatego że z jednej strony Polska jest dziś paradoksalnie najbardziej monolitycznym kulturowo krajem w Europie. Ten odsetek mniejszości jest, jest, jest bardzo, bardzo mały w Polsce. A z drugiej strony codziennie docierają do nas informacje o aktach nienawiści, o także o atakach rasistowskich. Wczoraj kolejna sytuacja tego typu, czyli, czyli pobicie wybitnego polskiego dramaturga, który stanął w obronie atakowanego Pakistańczyka. Prawda? I takich, takich zdarzeń odnotowujemy codziennie, tak jest, co, co, codziennie coraz więcej.
Chodzi panu o pana Demirskiego. Tylko problem polega na tym, że najpierw o tym poinformowano, a potem ten, który informował, zlikwidował swój wpis na portalu społecznościowym. Zastanawiam się, jak to do końca było z tym wydarzeniem.
No, no. O szczegółach tej sprawy pewnie jeszcze, jeszcze się dowiemy, ale to nie jest jeden, to nie jest jeden przypadek, dlatego że, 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 że takich zdarzeń niestety jest, jest po prostu coraz więcej.
No właśnie.
W Brunatnej Księdze, którą Stowarzyszenie Nigdy Więcej prowadzi od lat, odnotowywaliśmy powiedzmy kilka zdarzeń tego typu tygodniowo przez długi czas, ale w ostatnim okresie zdarza się tak, że codziennie mamy informacje o, o kilku zdarzeniach, nawet o pięciu czy dziesięciu zdarzeniach tego typu jednego dnia. Więc na pewno skala tego zjawiska jest, jest niepokojąca i należy już teraz bić na alarm.
A po co taka rada miałaby dalej funkcjonować?
Mhm.
To nie jest kwestia prokuratury, policji.
Mhm. No, założeniem tej rady była koordynacja działań pomiędzy różnymi instytucjami, Ta koordynacja niewątpliwie szwankuje już od dawna i jak słusznie skądinąd stwierdzono, no ta rada jakichś szczególnych sukcesów nie miała na koncie, ale istniała.
No właśnie.
I, i, i być może należałoby właśnie zdynamizować działania takiej instytucji, której istnienie zresztą zgodne jest z zobowiązaniami, które, które Polska ma na, na poziomie międzynarodowym, czy to europejskim, czy to na poziomie realizacji ustaleń konferencji O N Z. Więc to myślę, że to nie jest krok w dobrym kierunku. Oczywiście taka rada, w ogóle instytucje państwowe nie są pewnie w stanie rozwiązać tego problemu z dnia na dzień, no ale na pewno temu problemowi trzeba, trzeba się przyglądać i, i, i traktować go poważnie. Tutaj na pewno
A czy to nie jest bardziej rola organizacji pozarządowych?
jest tutaj na pewno rola dla nas wszystkich, jako dla, dla obywateli, dla mieszkańców Polski. Na pewno instytucje państwowe też mają, mają jakąś rolę tu do odegrania, bo trzeba zacząć od elementarnego zupełnie egzekwowania, przestrzegania istniejącego w Polsce prawa, które wyraźnie stwierdza, że głoszenie rasizmu, głoszenie nienawiści narodowej i rasowej jest przestępstwem. To jest artykuł dwieście pięćdziesiąty szósty i siódmy Kodeksu Karnego, to jest artykuł trzynasty Konstytucji, a mimo to dochodzi do takich no, spektakularnych i kuriozalnych zdarzeń, jak przemarsz neofaszystów w centrum europejskiego miasta w dwudziestym pierwszym wieku, mowa ostatnio o Białymstoku. Organizacje takie jak O N R działają bezkarnie, chociaż przecież powszechnie wiadomo, że to jest organizacja ekstremistyczna głosząca rasizm, głosząca ksenofobię, która była już w Polsce zdelegalizowana za głoszenie nienawiści w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. A więc dziś, prawda, osiemdziesiąt prawie lat od, od czasu wybuchu drugiej wojny światowej, po Holokauście, po tych wszystkich straszliwych zbrodniach, do których doprowadził faszyzm w historii Europy, i to były też zbrodnie popełnione na terenie Polski, jak wiemy. No, powinniśmy być jakoś szczególnie chyba wrażliwi na, na tego rodzaju y, przypadki, na tego rodzaju zdarzenia. No i takie sytuacje, no, to jest, to jest myślę wstyd dla nas wszystkich.
Czy Polacy są rasistami, homofobami, ksenofobami?
Ja myślę, że nie należałoby generalizować, bo ludzie są rozmaici oczywiście i także Polacy są różni, ale na pewno mamy do czynienia ze wzrostem, z nasileniem się tego typu postaw, tego typu haseł, uprzedzeń w przestrzeni publicznej.
W mediach społecznościowych, na stadionach, na ulicach. Niestety, niestety tego jest więcej, a to przecież no, stoi w, w sprzeczności z tym, co, co, co jest też bardzo ważną częścią polskiej tradycji, polskiej tożsamości. Historia Polski przez wiele set lat była, była historią kraju wielokulturowego, różnorodnego. I to jest, myślę, ten element polskiej tradycji, który należy bardzo cenić.
A z czego to wynika, że jest ten wzrost? Ostatnio też w podobnym duchu wypowiedział się były rzecznik praw obywatelskich profesor Andrzej Zoll, że widzi coraz więcej elementów brunatnych.
Mhm. Mhm. Tak, tak, to bardzo przykre. Myślę, że przyczyn jest kilka. Oczywiście mm, tak, kwestia uchodźców jakoś przyczyniła się do intensyfikacji, do, do, do pojawiania się różnych, różnych postaw ksenofobicznych, ale myślę, że to jest jakaś zmitologizowana kwestia, dlatego że tak naprawdę przecież mówimy o bardzo małej grupie ludzi, którzy ewentualnie kiedyś do Polski przyjadą. To jest, to jest bardzo mała liczba, kilka tysięcy osób w prawie czterdziestomilionowym kraju, to, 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 nie jest, to nie jest duża skala. To raz, a poza tym no myślę, że, że, że jakaś taka kampania nienawiści, dosyć histeryczna, rozwinęła się, rozwinęła się na tym tle i ona prowadzi do tego, że Polska staje się krajem niebezpiecznym dla wszelkich mniejszości, dla, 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 dla wszelkiej odmienności, dla ludzi, którzy jakoś no, wyróżniają się, odróżniają się, czy to, czy to ciemniejszym kolorem skóry, czy, czy akcentem, czy jakąkolwiek inną cechą. I to jest, no to, to jest, myślę, bardzo przykre i to w społeczeństwie współczesnym jest, jest czymś niedopuszczalnym.
Czy to się będzie pogłębiało i czy rząd powinien jakoś temu przeciwdziałać? Jeśli nie ta rada, to co?
Hmm. No właśnie. Myślę, że także na tym najwyższym szczeblu przydałyby się jakieś jaśniejsze tak, deklaracje co do tego, co państwo polskie, co instytucje zamierzają czynić, aby, aby tę, tę falę nienawiści eliminować, aby przeciwdziałać. Ale to jest także wyzwanie dla, dla władz lokalnych, dla samorządów na przykład. Mieliśmy do czynienia z całą serią zdarzeń o charakterze rasistowskim, także z całą serią takich ulicznych przemarszów z hasłami neofaszystowskimi, ksenofobicznymi. Należałoby się zastanowić, jak to zjawisko ograniczyć, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, no, także na ulicach naszych miast.
Profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, Collegium Civitas. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.